Co? Gdzie? Nie mówię, niezniszczalny. Ja tam strzelam na pałę. Idę. Po co ja tu jestem? To naszym. Helix jakiś 8 tu. Ale jakoś tak nie wiem do końca, co ja mam robić. Do garażu. <laughs> Srają w gacie. Dobrze powiedziane. Ten przeżyć chciał, ale nie, ja mu nie dam. Jak wszyscy, jeden za wszystkich, to wszyscy też. Ty, gdzie oni zniknęli? No wszyscy Houdini? Ajejku, jejku.
And they ran further down into the garage. All right, let's get this show on the road. Just move fast, don't let them swarm you.
Dobra. Ole wybuch. <laughs> Ale się wybiliśmy im na chat. Uuu. Tego nie mieli prawa przeżyć. Znaczy wiem, to gra, więc wszystko możliwe, zwłaszcza w Call of Duty. Ale jeśli realistycznie patrzeć na to, to nie mieli tego prawa przeżyć. No nasz. Ale to już nie był nasz. Przejedź go, no! I... No, chyba nie żyją. Wysiedli i zginęli. No sobie postrzelamy trochę. Co? No co mam? O! To było blisko. Ale jednak coś... Lol. A! Uff! O, ale wpadł! Ole spadł na mnie prawie. A co, tank się popsuł? Serio? Spadł tylko z kilku pięter, no. Nawet w Top Gearze ten. Jakiś tam samochód, nie pamiętam jaki czerwony, pick-up. Wytrzymał. Spadając tam z dużo większej odległości. No dobra, tutaj jeszcze dostał tam... Czołg dostał samochodami, ale to armoru nie powinno mieć. No chyba że gąsienica pękła, to wtedy rozumiem.
Gincie! Co tam? Ale ja ich... O, właśnie, chciałem już uciekać. Ta, widziałem. Ta, w porządku. Widziałem tego granata. Nie zdążyłem uciec. Doleć, doleć, doleć. Jest chyba doleć, ale nikogo nie zabił. Odłamkowy niby, a odłamuje nic. Już ci mówiłem, zgiń. Kilka razy. O nie, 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 nie. Ja... Przestań piszeć i tak. Masz, oponent ci przebiję za. Niech ten samochód już wybuchnie nareszcie. Czemu teraz samochodziku nie weźmiemy? Jakie nuby. O, ammo mi się zrobiło. Nie wiem teraz, czy wziąć tą snajpę, czy nie. Nie, za blisko jest. O, nasz. O, jest, przyjechał. Ale nie wiem. A, to nie nasz, chyba. Nie jestem pewny już. Bo zanim wyszli nie nasi. Nie mam pojęcia. I granaty, to ja się wycofuję. Macie jednego. O, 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 o. I tuba! <laughs> Ha, ha, ha. Noobtuber omg! Go play Battlefield. Znowu snajpera. A ja jej nie wezmę. A, tu był. Masz. Nie będziesz we mnie strzelał. Auć. Zrobiłem mu auć. Co tam, panowie? Nie spodziewaliście się tego, co? Serio. Z tym, z assaultami lecicie na czołgach. Mądre, mądre. Widać, że taktykę to wy macie. A taktyka kamikaze!
Wkurzyłem się. Poza tym mi się nudzi. Co teraz? O, po co ja zadaję takie głupie pytanie, co teraz? Jak teraz będzie strzelanina dalej, no. Czy ja go przed chwilą nie trafiłem? Widocznie nie. Ale gdzie mam iść? A, wyjść mam. No dobra. Try more noobs. Dobra, ale coś jednak strzela do mnie. Nie no, dalej coś we mnie strzela. A mnie blokuje jakiś koleś. Ale skąd ja dostawałem? Dobra. Dajcie, bo coś mi tu śmierci. Tu byli, tak? I mnie blokuje jakiś debil znowu. Ale skąd dostaję, to ja dalej nie mam pojęcia, bo wiem, że tam są. A chyba do ogródka tu nuby weszły. O właśnie. Tuba. No nie zmieniałeś już tego raz? Chyba trafiłem. Wiem, że na jednego zużyłem, ale z lewe mam na to. Fajnie się po prostu ciło. No teraz się wyżyje trochę. Ale amo się. Ja chcę RPD, no. Można się porządnie wyżyć, a nie. Nie wiem, gdzie ten granat jest. Tu był. Dobra. Idziemy dalej. Ciśniem, bo chcę. Ciśniem, bo strzelają we mnie. Gdzie są pieniądze, czy nie? O, i znowu snajpera. W dupie mam tą snajperę. Nie wiem, w co strzelam, strzelam przed siebie. O, what up? O, chyba dostał. Gdzie granat? Nie lubię granatu. Co ty próbujesz?
Co ty próbujesz? Co oni próbują w ogóle? Nie wiem, no zostawię. Coś mi się wydaje, że będę tego potrzebował. A jak nie, to się wkurzę trochę.
Overlord, negative precious cargo. I say again, they're not at the convoy.
Copy. Check the area for any sign of the delegates, but be advised, Raptor 4 will be on station for exfil in 10 minutes. Over.
Deutschland.
Hey, there's a lot of blood over here. It's going up those stairs. Easy. Contact! Move now!
Dobra, kontakt tam jest, to trzeba iść. Nawet najpierw Piasek Man. Piasek Man. Piasek Man. I o, nie z buta. O nie, nie, nie! Nie! O, zamknęło się. Tak już? Ale kto to jest? Tego, co mieliśmy uratować. Dobra, z lewa, kto to jest?
Solid copy, 01. Great work. Raptor 4 is arriving on scene now.
Niebezpiecznie się tu robi.
Truck, Grinch, we got our guy. We're on our way to LZ Neptune. Meet us there.
Dobra, mamy się spotkać w LZ Neptun.
Nice. I guess the first round's on us.
Jej, wygraliśmy. Suckers!
OC, we've got a caller with a lead on the chemical attack. Says he'll only speak to you.
Identify yourself.
Mac, this John.
We put a lot of names in the clock tower this week, lad.
It was Makarov. The bastard slipped through my fingers in Sierra Leone. What does MI6 know?
You're on everyone's shit list, John. There's no way I could get you clearance.
Don't give me that. You still owe me for Pripyat, and I'm calling it in.
Easy, son. All right. We've traced the delivery freighter to an outfit in Bosaso, Somalia. It's run by a nasty piece of work named Morabi. My hands are full with the bleeding at home, so you're on your own. Good hunting.
What's the security look like?
Strictly second division. Local triggermen guard the compound.
We'll stick out like bollocks in a bulldog. Stealth's not an option.
Then we just have to kick in the front door. Tell Nikolai to ready his men.
Just move quick and we can select Warabi before he bolts. The sandstorm's moving in fast. We only have one shot at this. Bravo team, take point through the gate.
No, w jeepku sobie jedziemy. Będzie fajnie. Szkoda, że oczywiście ja nie kieruję. Ale widocznie wiedzą, co by się tu działo, gdybym ja kierował. Jesteśmy w Somalii. No i dobra, na tym zakończymy. Woo! O, ale wjazd na chatę. O, jakiś alarm. U, zabijamy Somalijczyków. Gindzie. Piraci chyba to są jacyś. Już. Dobra, nie mam pojęcia, co to jest. Ale fajne, ty. Ja chcę coś takiego w multi. Chyba jest. Nie jestem szczerze mówiąc pewny. Ale pewnie duży killstreak jest potrzebny, więc jeszcze nie miałem. Choć raz mi się udało killstreaka takiego 18 killi zdobyć. A niestety to było na początku. I nie miałem jeszcze wtedy fajniejszych killstreaków odblokowanych. Nie wiem, skąd strzelają. Idźcie stąd, no. Piraty. Follow. No jak ja mam za nim iść, jak ja jestem przy... O, soap, sorry, sorry. Lubię soap. On jest najbardziej spoko ze wszystkich. Aha, zginąłeś. Armora byś się przynajmniej jakiegoś ubrał. Skądś znowu dostałem. Warabi. He? Serio? Akurat ten granat wybuchł? No nie, to nawet śmieszne nie. No i od nowa. Chciałem wrócić do Price'a. Tak jak chciał. No ale cóż. Shit happens, nie?